This is the story of
Jest to opowieść o Alanie i Toddzie. Hej, braciszku, czy to nie jest kop?
Two brothers
Dwaj bracia, którzy żyją w odmienny sposób.
who live in different worlds.
Pobieramy się w sierpniu.
Guess one out of two isn't so bad.
Jeden na dwoje to jeszcze nie tak źle.
Now, a twist of fate is about to bring them together.
Okazuje się, że będą jednak razem. Tu się będzie dobrze mieszkać.
The Bikini Shop.
51% wszystkiego, co należało do twojej ciotki, teraz należy do ciebie.
51% of everything your aunt owned now belongs to you.
A kto jest właścicielem pozostałych 49%? Napijesz się piwka? Ten sam stary Todd, ten sam stary Alan.
Mr. R, I think I found my calling in life.
Sądzę, że znalazłem swoje miejsce. Serio? A ja sądziłem, że będziesz operował mózgi.
You figured for a brain. It's a very clever idea of yours installing a two-way mirror for security.
To podwójne lustro dla celu bezpieczeństwa to dobry pomysł.
Oh, my God.
And Alan's only got one little problem.
Alan ma jednak jeden mały problem.
Kissy, kissy, kiss.
Całuski?
He's engaged?
Zaangażowałaś się?
And one big problem, who doesn't know when to quit.
I jeden wielki problem, z którym nie wie, jak sobie poradzić.
What are your goals in life?
Jaki masz w życiu cel?
I don't know.
Nie wiem. Alan, twój brat chciał zrobić na tobie wrażenie. Uspokój się i raz się rozerwij.
We're gonna have to shut this whole thing down right now.
Będziemy musieli zamknąć to wszystko natychmiast.
Look, Todd, I know I haven't given you much of a chance since I got out here.
Posłuchaj, Todd. Wiem, że nie dałem ci szansy, ale ty mi daj szansę.
If you just give me another chance, I'd like to see what we can accomplish when we join forces.
Wtedy zobaczymy, co osiągniemy we dwóch.
Sure.
Jasne, załatwione.
And he's going to go from to,
I ma zamiar, ja się tym zajmę.
Hi, Jane.
Cześć, Jane.
and he owes it all
Jest właścicielem wszystkiego, a teraz pokaz.
to the Bikini Shop.
I sklepu bikini.
It's hopes
Nadzieję? Nie dowiesz się, dopóki nie spróbujesz.
Yeah, but you'll never know unless you try.
and fantasies.
I wyobrażenia.
Can I join you?
Czy można się przyłączyć?
Oh, God, don't let me wake up this time.
Boże, nie pozwalaj mi wstawać o tej porze.
Oh, it's like a dream come true. I always knew your arms would hold me.
The Bikini Shop.
Sklep bikini.
It's gonna be great.
Będzie wspaniale.